O tym, co dziś najbardziej różni chrześcijan, o trudnej jedności w podzielonym świecie, a także o świadomości ekumenicznej Polaków i małżeństwach mieszanych, piszemy na łamach najnowszego numeru Niedzieli. Z księdzem doktorem habilitowanym Sławomirem Pawłowskim, ekumenistą i dogmatykiem, rozmawia ksiądz Jarosław Grabowski. Podczas czytania Pisma Świętego nasuwają się liczne pytania. Dobrze jest poszukiwać na nie odpowiedzi w komentarzach do Biblii, książkach, ale także na stronach Niedzieli. Na pytania przesłane do naszej redakcji odpowiada biblista Michał Wojciechowski. Kościół bez młodych. Pod tym prowokacyjnym hasłem kryje się nowa inicjatywa przeprowadzana przez młodzież, która chce rozwiać mit o tym, że jej w kościele nie ma. Cel i przebieg akcji przedstawia Agata Kowalska. Katolicyzm jest powołany do głoszenia dobrej nowiny, prawdy o wspólnym dobru. A zatem sytuacja, w której religia odgrywa rolę tylko w sferze prywatnej, niestety podważa samą jej naturę, przekonuje profesor Carl Anderson, były najwyższy rycerz w zakonie rycerzy Kolumba w rozmowie z Marią Fortuną Sudor. Po zapowiedzi likwidacji Funduszu Kościelnego przez premiera Donalda Tuska przez media przelewa się fala artykułów o finansach Kościoła. Część opinii pojawiających się w tych materiałach znacząco mija się z prawdą. Temat podejmuje Andrzej Tarwid. Obchodzone w styczniu dni babci i dziadka zachęcają do głębszego spojrzenia na relacje dziadkowie-wnuki i wnuki-dziadkowie. Bądźmy ciekawi siebie nawzajem, wybierajmy to, co łączy, a nie to, co dzieli, zachęca Beata Kociołek. Zwiastowanie to temat pełen symboli i treści. W ich zrozumieniu może pomóc wystawa zorganizowana w Warszawie z cyklu Namalować katolicyzm od nowa. Dobrym wstępem do jej obejrzenia będzie natomiast lektura artykułu, który publikujemy w dziale Niedziela z kulturą. Silni panowie przejmują media publiczne, wyłączają kanały telewizyjne, a kilkanaście dni później policja wkracza do Pałacu Prezydenckiego, by aresztować czołowych polityków opozycji. Tak wygląda bilans pierwszych czterech tygodni rządów Donalda Tuska, pisze Artur Stelmasiak. Więcej w artykule Gra na konflikt. U S A nie radzą sobie z nową plagą dziesiątkującą Amerykanów. Głównym winowajcą, a w zasadzie mordercą jest fentanyl. Czy istnieje niebezpieczeństwo, że trafi on także do Polski? Temat podejmuje Tomasz Winiarski. Ksiądz Stanisław Brzóska już za życia stał się legendą. Bohaterski i nieuchwytny. Zaborcy nadali mu przydomek Duch. Gorąco polecam artykuł Jana Józefa Kasprzyka, Generał w sutannie.
Epoka propagandy, wojna na narrację, presja cyfrowego świata hejtu i fejku. Czy w takich warunkach możliwe jest jeszcze poznanie prawdy? A może jesteśmy już skazani na wszędobylską manipulację? By odpowiedzieć na te pytania, warto przeczytać tekst Moniki Zając Mam Cię w garści. W dziale Dobre Rady opisujemy, jak kwasy omega trzy wpływają na nasze zdrowie. Wyjaśniamy, czym jest syncytialny wirus oddechowy oraz na jakich warunkach według prawa można dokonać zwrotu zakupionego towaru. Na stronach Bliżej życia z wiarą przedstawiamy historię byłej satanistki, która od kiedy spotkała Jezusa, stała się kobietą wolną i szczęśliwą. Jej świadectwo to nadzieja dla tych, którzy znaleźli się w otchłani ciemności. W Formule jeden zdobył rekordowe siedem tytułów Mistrza Świata Kierowców, ex aequo z Michaelem Schumacherem. Dzięki ogromnej pracy i talentowi Lewis Hamilton zamienił dziecięce marzenia w rzeczywistość, ale jego prawdziwym kompasem jest Kościół. Probiotyki, superfoods, adaptogeny, żółtko jaj, a także woda. Te cenne dla organizmu substancje warto włączyć do naszej diety w nowym roku. Zachęcam do odwiedzenia działu Szlachetne Zdrowie. O wadach i zaletach stosowania ostrych przypraw przeczytają Państwo w dziale Życie ze smakiem. Jest to na pewno cenna dawka wiedzy. Do niej oczywiście dołączyliśmy kilka ciekawych przepisów. Dziękuję Państwu za uwagę i serdecznie zachęcam do lektury Nowej Niedzieli z datą dwudziestego pierwszego stycznia.